Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jestem teraz tutaj na placyku zabaw, gdzie przychodzimy zawsze z Karimem. Jakie to jest zmrożone! Jaki mróz normalnie. Co tu się dzieje? W Rumunii mróz? <laughs> I to od paru dni już taki. Także aż tak szczypie w oczy i, i, i tutaj w policzki, tak, tak jak taka dobra ciocia yy, szczypiąca. <clears throat> No, także tak to jest. Ale co w tym dzisiejszym filmie? Będę chciał do Was podyskutować, ponieważ dobrze wiecie, mieszkam już ponad sześć lat tutaj w Rumunii. Mam swoje spostrzeżenia i chcę się nimi podzielić w tym dzisiejszym filmie. A w temacie właśnie dzisiaj będzie, jacy są Rumuni. O tym będę dzisiaj opowiadał. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam na film z cyklu Rumunia nie jest mi obca. Dzisiaj jest tak rzeczywiście zimno, jest postęp, mam rękawiczki. Może jeszcze dojdziemy do etapu, że kiedyś ubiorę czapkę, zobaczymy, czy tej zimy, czy, czy nie tej, to się okaże. Ale chciałem zacząć od pierwszej rzeczy, yy, która kojarzy mi się w ogóle tutaj z Rumunami i myślę, że to jest też takie też typowo polskie, czyli gościnność. Rumuni są naprawdę bardzo gościnnym narodem, tak samo jak i Polacy. Nie można im tego odmówić. Zawsze jak zostaniecie zaproszeni gdzieś do domu, do kogoś w Rumunii, e, będą starali się was jak najlepiej ugościć, e, przygotować się. Zawsze będzie tak samo jak i w Polsce dużo jedzenia. E, pojawią się tradycyjne alkohole, czyli jak wino i cujka. Oczywiście się będzie ciężko e, e, upić z Rumunami, bo tak jak mówiłem i może jeszcze zrobię jakiś film na temat picia alkoholu tutaj w Rumunii, no to oni nie piją tak jak Polacy, tak? No to już jest inny, inny level w Polsce picia, inny poziom tak zwany. E, no ale ten, ale tak czy inaczej was ugoszczą tym winem, cujką, jedzeniem tradycyjnym, wszystko z wieprzowiny, bądź też nie. E, dużo jakichś ciast, różnych e, dobrych rzeczy, także to na pewno jest coś ten. Zobaczcie, a propos gościnności, idę tutaj przez ulicę, ten, ławeczki tutaj, proszę bardzo, jakiś stolik. Nawet na takim osiedlu mogą Rumuni kogoś tutaj przyjąć, spotkać się i ten. Oczywiście żartuję sobie też i ten, ale zobaczcie, tutaj są takie domki, to dlaczego nie? Dlaczego nie? Tutaj mogą się po prostu spotkać i niekoniecznie może kogoś gościć, ale widziałem wielokrotnie też Rumuni tak się spotykali, nawet idąc tutaj do metra, Tą Strada Amurgului, przy której mieszkaliśmy, to tam jest taki blok takie, na takim osiedlu właśnie, gdzie Rumuni stoją, często mężczyźni, i po prostu tak biesiadują sobie ten, pijąc piwo przeważnie. To tak samo jak ci nasi sąsiedzi tutaj, gdzie mieszkamy. Oni też tak się lubią spotykać. Ale o tym to właśnie będzie też druga rzecz, którą już właściwie wam powiedziałem, czyli to, że Rumuni są tacy towarzyscy, że oni właśnie lubią te spotkania i lubią się tak integrować, tak bardzo ten, czy sąsiedzi, czy rodzina, no to myślę, że rodzina to w większości dla Rumunów to jest, to jest bardzo ważna rzecz, że oni lubią utrzymywać te kontakty z rodzinami, że to nie jest tak, jak robiłem film, że w Polsce, że a, rzadko ludzie się spotykają i ten, nie, tutaj sobie szukają wręcz pretekstu do tego, żeby się spotkać, bo albo po prostu e, tak, odwiedzają się, tak, nie ma jakiegoś e, takiego nawet zapowiadania się, nie, przyjeżdżają jedni do drugich i tak dalej. Także jest to bardzo naturalne i myślę, że ludzie tutaj właśnie do tego tak podchodzą w Rumunii, żeby... Jejku. Jak to będzie w tym filmie, że mi coś leci z nosa, bo aż... <laughs> bo aż normalnie tak ten... Z tego zimna. No ale trudno, no nie będę tego wycinał. No, także te spotkania rodzinne to jest naprawdę coś tutaj takiego, co no, charakteryzuje Rumunów i jest to dla nich bardzo ważne. Ja doszedłem w starą okolicę. Tutaj za mną jest psie pole. Najpierw parking, ale przejdźmy sobie jeszcze kawałek, żebym tutaj mógł wam pokazać psie pole. Ale nie ma nikogo z psem. Wszystko... O nie, jest tam jeden, jeden pies. E, tam gdzieś w oddali, a nie będzie widać, ale tutaj właśnie ludzie przychodzą ten. A myśmy mieszkali tam, tam naprzeciwko gdzieś, tam. W ogóle taki ładny wschód słońca. O poranku dzisiaj jest. Dobra, idę dalej i będę kontynuował. Przejdę tym psim polem, a czemu nie? Tutaj sobie właśnie tak, bo jest trochę ciszej, a nie tak jak tam przy ulicy jeżdżą cały czas i jest głośno. Kolejna rzecz, o której chciałem wam powiedzieć, to jest to, że Rumuni są weseli. To też wiąże się z tym, że są tacy głośni, potrafią głośno rozmawiać, głośno się śmiać. My Polacy jesteśmy tacy bardziej cisi, cisi. My tacy bardziej szeptem mówimy, taki sz, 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 zresztą nasz język jest taki sz, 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 A Rumuni nie, oni głośno i ten nieraz idzie się ulicą i ten na placach targowych to tak się, się ma wrażenie, że jeden krzyczy tam eee, kartofi, eee, Jon, eee, eee, dać mi, eee! I tak się krzyczą, tak mm, krzyczą tak, że mm, e, oni są naprawdę bardzo głośni. E, ale przy tym są też weseli. E, tak jak zawsze powtarzałem, że tutaj ludzie w Rumunii to oni mają właśnie inne takie podejście trochę do życia. Mają te same przecież problemy jak Polacy, ale nie widać tego takiego smutku na ich twarzach. Polskiego smutku. E, to już jest taki charakterystyczny w Polsce. E, a u nich nie, oni no po prostu no ce să fac, czyli co zrobić po rumuńsku, takie określenie, no to jest jak jest. E, i nie przejmują się tak bardzo jak Polacy. I właśnie to objawia się na ich twarzach, że te ich buzie to są takie buzie wesołe, takie uśmiechnięte. Takie, że idąc ulicą, tutaj nawet w Popești-Leordeni przechodziłem przez jakieś osiedle, chyba nawet z Karimem i nagrywałem nawet vloga i, i ktoś mi powiedział dzień dobry po prostu po rumuńsku. I, i to jest takie normalne, tak? W Polsce jakby w Krakowie ktoś mi powiedział dzień dobry, albo ja bym komuś powiedział, to było, czy my się znamy? <laughs> Kto to jest? Co on ode mnie chce? No, także, bo nie mówię tam na wsiach. Na wsiach no to w Polsce pewnie mówi się, tak? I wiem, że jest tego rodzaju tradycja, jest tak normalnie. Ten, czy w górach jak się idzie na jakimś szlaku, no to w Polsce się mówi, ale, ale tak, w mieście nawet i ten, e, także myślę, że to podejście Rumunów jest bardziej takie, e, bardziej fajne, bardziej takie przyjacielskie niż w Polsce. I ja tego tutaj doświadczyłem i mogę powiedzieć też, że ja jako Polak tutaj, jeżeli mówimy o tym, jak jestem traktowany przez Rumunów, to czekajcie, muszę przejść na drugą stronę, a właściwie to przebiec! I doszedłem na stare osiedle. Szlaban nie działa. Naprawią go? W dwa tysiące dwudziestym ósmym może. No, także ja muszę powiedzieć, że po prostu ludzie są tutaj e, bardzo tacy i weseli, i, i właśnie uśmiechnięci. I to jest coś, co e, brakuje właśnie Polakom. A, i zacząłem mówić, jak oni jeszcze mnie tutaj traktują. E, myślę, że w ogólnym takim rozrachunku to jestem dobrze traktowany przez Rumunów. Nigdy nie doświadczyłem takiego, bym powiedział, tutaj przez ludzi, że ktoś chciałby mi ubliżyć, że ktoś by mi chciał coś powiedzieć, nie wiem, na tle mojej narodowości. Czy ten, ja myślę, że Polacy są ogólnie lubieni przez Rumunów.
I niekoniecznie z wzajemnością, bo tak jak w Polsce się mówi, na przykład zobacz jaki Rumun, tak się określa kogoś na przykład. Czyli to jest takie to jakby w Polsce traktowanie i to mi się nie podobało, dlatego też otworzyłem kanał pierwszy na YouTubie, który nazywał się Życie w Rumunii, Life in Romania. I, i wtedy chciałem obalać te takie mity związane z Rumunią, jak to tutaj wygląda, jak to jest w rzeczywistości, bo tak jak mówię, w Polsce ludzie mieli... Da się tu przyjść? Nie, nie. Nie, to jest zamknięte. Chciałem tam przyjść na osiedle. Bo po prostu Polacy jak wyrażają się o Rumunach, tak? Myślą, a, że mm, no, nie mają dobrego zdania, tak ogólnie, bo ci, co byli w Rumunii, ci, co gdzieś jakiś mieli tutaj styczność z tym krajem, byli na wakacjach, czy poznali może Rumunów gdzieś za granicą, no to może mają wyrobione swoją właśnie jakąś opinię i może ta opinia jest pozytywna, ale jeżeli chodzi o takiego przeciętnego Polaka, który mieszka w Polsce, bądź też nie w Polsce, ale nie miał nigdy styczności z Rumunią, no to będzie miał po prostu e, takie mylne wyobrażenie, jak to tutaj wygląda. Da się to tędy przejść? Zaraz sprawdzę. Tędy przechodzimy. O, da się, dobrze. Czyli mogę tędy wracać tam gdzieś na te swoje uliczki. Tutaj wyszedłem na ten i słychać klekota jakiegoś. Kolejna rzecz, o której chciałem wam powiedzieć, to tak samo jak Rumuni są weseli, uśmiechnięci, wiąże się to też z tym, że mają takie zamiłowanie do zabawy. Tutaj mm, przyjęcie to nawet wygląda na takiej zasadzie, jak robią chrzciny, czy ten, to jest tak samo jak wesele. Takie samo przyjęcie i ten. Do białego rana i ten, żeby zaprosić tych ludzi, rodzinę, sąsiadów. Przyjęcia, jak tutaj są wesela organizowane, to nawet na kilkaset ludzi. Nasz znajomy, ja wtedy akurat byłem w Polsce, ale zaprosił Anę wtedy i była na ślubie, na weselu. pięćset ludzi było zaproszonych. pięćset ludzi. Nie do wiary po prostu. I ten, także nawet zapraszają takich, których w większości gdzieś tam nie znają, bo to są znajomi znajomych kogoś. I ten, to też robiłem filmy na ten temat. Wypowiadałem się, że to jest też trochę tutaj ślub, taki skok na kasę z jednej strony, ale pomijając to, to na pewno jest to też z tego powodu, że ludzie lubią się bawić. Nieraz nawet na grillu, jak robią grilla na wsiach czy ten, to po prostu włączają muzykę też, przy tym głośno idzie muzyka, nikomu to nie przeszkadza, z sąsiadów potrafią tańczyć, No to tak sobie zatańczyć po prostu. Kochają te swoje tańce, tak? Te takie w kółeczku wszyscy się trzymają i ten, i, i, i w kółku, i ten, i tą nóżką, tak, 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 nóżką, nóżką. Będzie to widać, nóżką, tak, nóżką, nóżką, tak. I tak tańczą sobie, <laughs> tam się patrzą ludzie w samochodzie, nóżką robię. No ale, ale co, wy nie tańczycie? Wy tańczycie. Ja wiem, że wy wszyscy tańczycie. Mój Karim przecież już jest taki roztańczony, już ma to w genach takie, bym powiedział, że, e, że on już ten, słyszy muzykę, to już, już się rusza, tańczy. Ja widzę tego jego ruchy, to tak jakbym widział teścia tańczącego normalnie i ten, no, teść, wiecie, dużej postury, gruby i ten, a tak wywija w tańcu, że e, no, to jest nie do wiary. Także no tak to jest. I ci ludzie tutaj kochają tą zabawę, kochają właśnie skorzystać z tej okazji, że się spotykają z rodziną, ze znajomymi, no i po prostu wtedy e, lubią się bawić i e, lubią przyjęcia, lubią takie właśnie towarzyskie spotkania. Iść, ciągle iść w stronę słońca. Była taka piosenka, ja właśnie idę, mam słońce przed sobą. Chcę powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, która jest bardzo charakterystyczna w Rumunii, a mianowicie przywiązanie do tradycji. Jest bardzo duże tutaj. Rumuni sobie bardzo cenią tradycję. Wszystko co rumuńskie to jest w ogóle tak, ja to obserwuję po prostu to jakby było najlepsze. Z jednej strony to są, to jest dobre, z drugiej strony ma to też swoje minusy. Tak w przypadku jedzenia nieraz opowiadałem, że są właśnie zamknięci na te smaki, takie, które nie są rumuńskie i nie są tradycyjne, i to jest gdzieś tam pewnie coś, co mi się nie podoba, ale no trzeba o tym powiedzieć, że e, oni mają właśnie takie podejście, że to, co tutaj w Rumunii, to, to jest najlepsze. E, mają przywiązanie też do flagi, bardzo duże. Te flagi są wszędzie praktycznie, no może e, tu, tutaj też nawet na osiedlu, tak, w niektórych domach, e, akurat teraz nie przychodzę koło takiego, ale, ale są w jakichś wioskach, e, nieraz na całej ulicy, jak się przejeżdża przez takie wioski w Rumunii, to wszędzie są flagi. E, mają takie duże przywiązanie właśnie do tradycji, do tradycyjnych tańców, do tradycyjnej muzyki też. E, to jest o tym, co mówiłem, o tej zabawie. E, uwielbiają właśnie te wszystko, co jest takie rumuńskie, tak? Także powiem wam, że ja jestem tym z jednej strony, a jedźcie, no, no bo jedzie jeden z drugim. Tu nie ma nawet jak przejść na tej stronie, na tą drugą stronę ulicy, bo tam jest taki chodnik. Ciężko to nazwać chodnikiem, to jest takie coś na dwadzieścia centymetrów, a tutaj jest trochę szerszy chodnik, także tędy się idzie lepiej. No i tak to jest, także E, to są takie rzeczy, które chciałem wam powiedzieć w tym dzisiejszym filmie. E, może można by tu jeszcze dyskutować coś więcej, ale to są takie najważniejsze, z którymi ja się po prostu spotkałem i o nich chciałem opowiedzieć w tym dzisiejszym odcinku. E, tyle właściwie co ten, wracam do domu, bo powiem wam, że jest y, y, naprawdę zimno. Jak już mnie jest zimno, jak ja spaceruję, to musi być naprawdę zimno. Tutaj jest też taki ruch od ulicy, więc nie, nie vloguje mi się zbyt dobrze, bo cały czas szumią mi te samochody. Klekoty grzeją się przed domami, tak jak jeden tam. No, także ten, w ogóle Rumuni, czemu wy tylko dieslami jeździcie? Małe auto benzynie, wszystko diesle, wszystko klekocze, tak tylko kle, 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 klekocze tylko. Same klekoty normalnie w większości. Benzyna to tylko z gazem na taksówce <laughs> i Uberze. Jak to jest w Rumunii? No, no tu nie ma nawet jak przejść, bo tu, no, tu są zaparkowane auta, a tam jadą ulicą, tak. Także tak się przedzieram. Przedzieram się. O, tutaj. Dobrze. Będzie chwila spokoju? No może będzie. Także tyle w tym dzisiejszym odcinku. Piszcie wasze komentarze, co wy uważacie. Czy byliście kiedyś w Rumunii, czy poznaliście jakichś Rumunów, czy zgadzacie się z tym, co ja powiedziałem, czy, albo czy was to po prostu zaciekawiło i ten. Tyle z mojej strony. Yy, oprócz komentarzy zachęcam wszystkich do subskrypcji naszego rodzinnego kanału MoraFamilyvlog. No i co więcej, zostawiajcie też łapki w górę. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się zdrowo. Są krzywe, dosyć, że ten, że te chodniki takie, ten też jeszcze krzywy i taki. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.